It all to you, God, trusting that you make something beautiful out of me. Oh, I give it all to you, God, trusting that you make something beautiful out of me. I lean not on my own understanding. My life is in the hands of the Maker of heaven. I lean not on my own understanding. My life is in the hands of the Maker of heaven. I give it all to you, God, trusting that you make something beautiful out of me. I give it all to you, God, trusting that you make something beautiful out of me. I give it all. I will climb this mountain with my hands wide open. I will climb this mountain with my hands wide open. I will climb this mountain with my hands wide open. I will climb this mountain.
Halo, cześć, dzień dobry, dzień dobry. Tak, o, tutaj kliknąłem sobie na czat, to już widzę. Dzień dobry Dagmara, Monika, pani Ania, Monika, cześć Bartek, dzień dobry. Witam wszystkich, witam, witam. Witam, witam. Cześć Monika, cześć. Szczęść Boże, szczęść Boże. Dzień dobry. Nie piszecie, że mnie nie słychać i nie widać, więc wnioskuję, że <laughs> nie widać i słychać. Cześć Ewa, cześć Mateusz, cześć Ola. Dzień dobry, cześć Kasiu. Bardzo się cieszę. Na początku dziękuję Ci, Zuzia, jak zawsze za Twoją nieocenioną pomoc. Jesteś niezastąpiona. Bardzo Ci dziękuję.
Witam wszystkich, dzień dobry. Jak się macie? Jak się macie? We wtorek, trzeci dzień Adwentu, słuchajcie, już mamy trzeci dzień Adwentu. Cześć Karol. Jest ok, widać i słychać, super. <laughs> Okej. Dobrze. Dobrze, słuchajcie, chciałbym... O, witam Pani Haniu i do zobaczenia wieczorem na adoracji. Chciałbym zacząć od pytania. Czy macie tak czasami, albo może nawet częściej niż czasami, że masz przemożne wrażenie, że problemy, które masz w życiu, cię przygniatają całkowicie? Czy miewasz takie dni, że gdy budzisz się rano, to pierwsza myśl, jaka przychodzi ci do głowy, to jakieś problemy, które masz do rozwiązania i od razu odechciewa ci się, nie wiem, wstać z łóżka, wyjść do tego dnia. Czy masz tak? Czy masz takie dni, taki czas? Dzień dobry, cześć Szymon. O, nie wiem, czy masz tak, chociaż niektórzy już piszą, że mają tak. Ja tak mam na pewno. Na pewno. Że mam wrażenie, czasami budzę się rano i myślę, nie, to już nie dam rady. No po prostu nie dam rady. I widzę też w tym wiele moich nieumiejętności. Ale co zrobić? Bo tak patrzę po swoim życiu, ale też z wieloma osobami rozmawiam i co zrobić, skąd mieć te siły wewnętrzne, żeby chociaż poprosić kogoś o pomoc. Jeżeli dobrze, już widzę, że sam nie daję rady sobie z czymś, to żeby chociaż znaleźć w sobie te siły, żeby poprosić kogoś o pomoc, albo jakoś zastanowić się, szukać rozwiązania. Często jest tak, że ja znowu mówię po sobie, że ja nie mam tych sił w sobie, że często jest tak, że jest tylko, że potrafię usiąść i płakać. I zanim odpowiem wam na to pytanie, skąd brać te siły, przynajmniej skąd ja je biorę.
To pozwólcie, że przeczytam wam pewien tekst. Jakiś czas temu pewna chora dziewczyna poprosiła mnie o rozmowę. No i chwilę rozmawialiśmy, ale na początku tej rozmowy właśnie dała mi tą kartkę. O, tą kartkę, na której napisała pewne słowa. Pozwólcie, że ja przeczytam, tylko przeczytam wam dosłownie, tak jak jest tu napisane, więc pamiętajcie, że no to pisze osoba chora. Uwaga, czytam. Kochany Boże, mówisz mi te piękne słowa. Dziękuję Ci za nie. Jesteś moim kochanym skarbem, kochanym skarbem Bożym. Chcę się modlić cały czas do Ciebie, bo czuję się przy Tobie kochana, bezpieczna. Czuję się przy Tobie jak anioł. Zobaczcie, co ta dziewczyna pisała, że pisała o tym, kim dla niej jest Bóg. Pisała o tym, że Bóg jest dla niej skarbem, że czuje się przy nim bezpieczna. Pewnie tak myślę sobie teraz, mówiąc to do was, że pewnie dlatego Bóg jest dla niej skarbem, że czuje się przy nim bezpieczna. Czuje się przez niego kochana. I myślę, że to jest klucz, żebyśmy znajdywali w ogóle siłę do nawet podjęcia próby jakiejś rozwiązania problemu albo proszenia innych o pomoc, że potrzebujemy tego czasu codziennie z Bogiem, sam na sam, że pozwalam Bogu, pozwalam sobie, żeby Bóg mnie otulił swoją miłością, żebym poczuł się przy Nim bezpieczny, że kochany, że właśnie to wszystko, co jest w moim życiu, to jest w porządku. To, że jakichś problemów nie umiem rozwiązać w życiu, dla mnie to jest ważne po tym naszym wspólnym weekendzie, to też jest w porządku. Ale ja tak jak patrzę po sobie, to oczywiście my to wiemy, ale potrzebujemy się codziennie karmić tą atmosferą Bożego Serca, tą Jego totalną miłością do nas. Taką miłością często niezrozumiałą przeze mnie, jak Bóg może tak bardzo mnie kochać, że I to, Boże, we mnie kochasz? I wiesz, Panie, wiesz wszystko o mnie, wiesz wszystko o mnie, a mimo to wciąż mnie kochasz? Czasami takie pytania zadaję gdzieś na modlitwie, ale tak, Bóg mówi tak, ja tak Cię kocham, tak Cię kocham. Pozwól, daj sobie ten luksus, żeby chociaż przez chwilę codziennie usiąść przy mnie i po prostu wpatrywać się we mnie, słuchać mojego słowa. I jak teraz mówię, to mi się kojarzy dzisiejsza Ewangelia. Jak Pan Jezus powiedział do swoich uczniów, najpierw mówi pewne słowo do wszystkich, ale później kieruje swoje słowa tylko do uczniów, do apostołów i mówi tak: szczęśliwe oczy, które widzą to, na co wy patrzycie, bo wielu proroków i królów chciało widzieć to, co wy widzicie, a nie widzieli. Słyszeć to, co wy słyszycie, a nie usłyszeli. Apostołowie patrzyli na Jezusa. Patrzyli codziennie na to, co On robi. Słuchali tego, co On mówi. Jak On się zachowuje względem innych ludzi. I Jezus mówi, że oni na to wszystko patrzyli. To sprawiało, że byli szczęśliwi. Czy jesteś szczęśliwy? Ale nie pytam się ciebie, czy wszystko w twoim życiu jest ok, czy nie masz problemów, czy jesteś zdrowy, bo to jest stara definicja szczęścia. Ale dzisiaj Jezus zmienia w Ewangelii definicję szczęścia. Mówi, że szczęśliwi są ci, którzy go widzą. A więc, czy jesteś szczęśliwy? Czy potrafisz być szczęśliwy pośród swoich problemów? Pośród tego, że czegoś nie ogarniasz w życiu, że coś cię całkowicie przerasta. Czy na podstawie tego szczęścia możesz powiedzieć, że to jest okej, to jest w porządku, że coś mnie przerasta? Zobaczcie, w tej samej dzisiejszej Ewangelii Jezus mówi: wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że zakryłeś te rzeczy przed mądrymi i roztropnymi, objawiłeś prostaczkom.
Czyli tym, którzy są pokorni. Czy jestem na tyle pokorny, żeby uznać, że jednak moje problemy są mniejsze niż Bóg? Że Bóg jest większy od moich problemów? Że Bóg chce mi pomóc? Czy szukasz światła pośród problemów? Jego światła. Pytam przede wszystkim siebie. Bo On chce nam pomóc. On jest dobrym Bogiem. Panie, bardzo Cię potrzebuję. Bardzo Cię wszyscy potrzebujemy. Uwielbiam Cię, Panie, za wszystkie osoby, które są teraz na tym TDO. Bardzo Ci dziękuję za każdego z nich, za każdego i za każdą z nich. Dziękuję Ci, Panie, za nich, bo Ty wiesz, że jest bardzo cenne dla mnie to, że Wy jesteście, że jest Talita, że mogę się od Was uczyć, jak szukać Boga w codzienności. Właśnie Iwona pisze, jestem ogromną szczęściarą, widząc i doświadczając Boga. Tak, właśnie o to chodzi. Czy budzisz się rano i myślisz o tym, że jesteś wielkim szczęściarzem? Czy mówisz czasami do swojego Boga, do naszego Boga? Boże, jakim ja jestem szczęściarzem, że Ciebie mam. Tak się cieszę, Panie, że Ty jesteś. Dziękuję Ci, Panie, że jesteś. Czy mówisz takie słowa Bogu? Myślę, że dla naszego Boga one są bezcenne, takie słowa. Czy ktoś z Was chciałby, żebyśmy wspólnie się pomodlili za Ciebie? Wiem, że potrzebujemy prosić o modlitwę. Są takie momenty w życiu każdego z nas, gdzie w sposób szczególny wiemy, widzimy, czujemy, doświadczamy, że sami nie damy rady, że potrzebujemy pomocy innych. Pomocy przede wszystkim Boga, ale czasami jest nam nawet trudno rozmawiać z Bogiem, przyjść do Boga, poprosić Go o pomoc, przyznać się, że Boże, nie dam rady. Dlatego warto prosić innych o modlitwę. Ja tu, słuchajcie, przepraszam, spojrzę na te komentarze.
Tak. O, Łukasz pisze, że prostaczkiem w oryginale jest tym, którzy są jak niemowlęta. Chodzi o to, że przyjmują cokolwiek przychodzi do życia. Tak. Panie, uwielbiamy Cię w Pani Bożenie. Dziękujemy Ci za to, że jest. Dziękujemy Ci za jej życie, za jej rodzinę, za jej córki. Panie, uwielbiamy Cię w jej życiu. Ogłaszamy, że Ty jesteś Bogiem większym od tego wszystkiego, co się dzieje w życiu jej, jej rodziny. Ty jesteś Bogiem dobrym. Prosimy Cię, Panie, daj doświadczenie Pani Bożenie, że jesteś przy niej, że zawsze może prosić Ciebie o światło. Jeżeli nie wie, dokąd pójść, nie wie, w którym kierunku iść, to zawsze może prosić Cię o światło. Prosimy Cię o to doświadczenie dla niej, o doświadczenie Twojej miłości. Prosimy Cię, Panie, też za Jacka. Dziękujemy Ci za niego, za to, kim jest. Ja dziękuję Ci za tą rozmowę w samochodzie z Jackiem w czerwcu tego roku. Bardzo Ci dziękuję, że jest pośród nas, że możemy się cieszyć nim, że też nam pomaga w różnych kwestiach. Panie, uwielbiamy Cię w Jacku, honorujemy Twoją świętą obecność w nim. Ty jesteś Bogiem dobrym, Bogiem, który pochyla się nad tymi, którzy proszą Go o modlitwę, proszą Go o pomoc, bo Ty jesteś dobrym Ojcem. Ty, Panie, nie odmawiasz swoich darów swoim dzieciom. Prosimy Cię, daj teraz szczególnie to, co Jacek potrzebuje. Prosimy Cię, Panie, za Panią Irenę. Uwielbiamy Cię w niej, uwielbiamy Cię też w jej chorym mężu. Dziękujemy Ci, Panie, za nich, dziękujemy Ci za dar życia. Prosimy Cię, daj im to, czego potrzebują teraz, bo Ty, Duchu Święty, jesteś dobry. Dziękujemy Ci, Panie, za nich.
Jeszcze patrzę, czy ktoś napisał. Tak, Artur pisze za żonę Iwonę o Boże łaski, aby Bóg zmienił sposób myślenia. Panie, uwielbiamy Cię w Panu Arturze i w jego żonie, w Iwonie. Dziękujemy Ci, uwielbiamy Cię w ich małżeństwie. Panie, Ty jesteś Bogiem dobrym. Ty jesteś tym, który jest święty, święty, święty. Ty jesteś tym, któremu w niebie, wokół którego aniołowie wszyscy święci śpiewają cały czas święty, święty, święty. Uwielbiamy Cię w Panu Arturze i w jego żonie. Prosimy Cię, daj im, Panie, wszelkie łaski, jakich teraz potrzebują, a szczególnie prosimy Cię o tą łaskę zmiany myślenia, bo to zmiana naszego myślenia otwiera nas na te wszystkie dary, jakie chcesz nam dać. To nasze stare myślenie zamyka nas na te skarby, jakie są w niebie. I te skarby wszystkie chcesz nam dać. Ich nie trzymasz dla siebie. Nie po to, one nie są po to, że ty im się przyglądasz i mówisz, jakie piękne, jakie ładne, ale chcesz je nam dawać. Chcesz je nam rozdawać dzisiaj, teraz. Panie, uwielbiamy Cię za to. Prosimy Cię za Panią Joannę. Uwielbiamy Cię w niej, w jej rodzinie. Prosimy Cię, Panie, za jej sprawy finansowe. Ty, Panie, dla Ciebie wszystko jest ważne, co jest w naszym życiu. Wszystko. Nasze finanse również. Prosimy Cię, Panie, pomóż Pani Joannie. I patrzę jeszcze, kochani. Tak. Jeszcze prosimy Cię, Panie, za Annę Safinowską, aby Bóg prowadził ją ciągle i dopomógł jej w trudnościach. Prosimy Cię, Panie, daj jej doświadczenie, że jesteś Bogiem bliskim, Bogiem, do którego zawsze może zawołać, Ojcem, który nigdy nie odwróci się plecami od niej. Prosimy Cię, Panie. Sebastian pisze, proszę o modlitwę za moją rodzinę, o łaskę pokoju, o uzdrowienie poszarpanych wspomnień. Tak, Panie, uwielbiamy Cię w Sebastianie, uwielbiamy Cię w tym, że za dar jego życia, za to, że jest pośród nas, za to, że służy nam na tylu na tylu poziomach. Dziękujemy Ci, ja szczególnie, Panie, uwielbiam Cię w jego posłudze w diakonii muzycznej. Bardzo mi to pomaga w modlitwie. Uwielbiam Cię, Panie, też w rodzinie Sebastiana i prosimy Cię, Panie, o łaskę pokoju, o uzdrowienie wszystkich trudnych wspomnień, tych, od których czasami chcemy o nich zapomnieć, udawać, że ich w ogóle nie było, że czegoś takiego nie było, ale Ty, Panie, jesteś Bogiem świętym i Ty piszesz świętą historię z każdym z nas. Panie, prosimy Cię o łaskę wiary, żebyśmy w to uwierzyli. Prosimy Cię też o tą wiarę dla Sebastiana i jego rodziny. Prosimy Cię, Panie, za Panią Dorotę. Panie, proszę Cię, nadaj jej sens życia. Panie, wzruszyłem się, jak zobaczyłem tę modlitwę, bo ja w pewnym momencie swojego życia też nie wiedziałem sensu swojego życia, ale Ty, Panie, jesteś w stanie wszystko odmienić. Jesteś Bogiem cudów, Bogiem wspaniałym. Panie, prosimy Cię za Panią Dorotę. Prosimy Cię też, Panie, za... Pan Artur pisze za ciocię Katarzynę Bukowską, aby Bóg dopomagał jej, dał pracę w Suwałkach. Panie, uwielbiamy Cię też w cioci pana Artura, w pani Katarzynie. Prosimy Cię o pracę w Suwałkach dla niej. Panie, bo Ty jesteś Bogiem dobrym, Ty dajesz to, czego potrzebujemy. Prosimy Cię za panią Asię Głogowską, o siłę, o cierpliwość do córki. Panie, prosimy Cię o Twoje światło dla niej, jak ma postępować z córką. Prosimy Cię, Panie, żeby też wokół niej znalazły się osoby, które jej doradzą, pomogą. Prosimy Cię, Panie, nade wszystko o siły dla niej, które wypływają z przebywania z Tobą, w Twojej miłości, w atmosferze Twojego serca. Prosimy Cię, Panie, za chrześniaka pani Bożeny, chrześniaka Sebastiana, o uleczenie go z depresji. Prosimy Cię bo Ty jesteś Bogiem dobrym. Do Ciebie możemy się zwrócić z każdą naszą potrzebą. I Panie, prosimy Cię za Sebastiana.
Kochani, patrzę <laughs> na czas, trochę chyba przedłużyłem, przepraszam za to, 25 minut. Nie widzę żadnych już intencji. Panie, uwielbiam Cię w tych wszystkich osobach, które razem ze mną były i które wystawiłem na próbę cierpliwości. <laughs> Kochani, życzę Wam pięknego dnia i bez względu na to, co będziesz robił, z kim będziesz rozmawiał i tak dalej, to życzę Ci i sobie, żebyśmy ten dzień pośród swoich obowiązków przeżywali w bliskości z Nim, w bliskości z Jezusem i pamiętali o tej atmosferze Jego serca do nas, że On nas kocha. Pobłogosławię Was. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Cześć kochani, bardzo dziękuję. Wszystkiego dobrego. Z Bogiem.